Tak zwane świadczenia długotrwałe, czyli emerytury i renty od początku 2022 roku mogą być wypłacane w formie bezgotówkowej. Zmiany dotyczyłyby seniorów, którzy po tym terminie złożą wniosek w ZUS ze wskazaniem numeru konta bankowego. Osoby, które zaczęły pobierać świadczenia przed 1 stycznia 2022 roku, będą mogły korzystać z dotychczasowej formy wypłaty. O zasadność wprowadzenia nowego rozwiązania pytaliśmy przechodniów w krótkiej sondzie.
To znaczy ja mam na konto, ja już mam konto i jestem bardzo zadowolona.
Ja mam na koncie.
Czyli nie ma to żadnego problemu.
Nie mam problemu z tym.
Stoję na konto.
Na konto, czyli już.
Ja nie mam problemu.
Nie mam problemu, jestem bardzo zadowolona, już chyba z 10 lat należę.
Na konto.
Na konto tylko?
Tak.
Na konto.
Dlaczego?
Dlatego, że jest to bezpieczne.
Jeżeli zdarzają się jakieś reklamacje ze strony naszych klientów, którzy skarżą się, że na przykład nie dostali emerytury na czas, to najczęściej jest to efekt tego, że wysłany pocztą przekaz pocztowy został zbyt późno dostarczony do domu albo leży nieodebrany na poczcie. Jeszcze gorzej jest, gdy senior na przykład wyjedzie do sanatorium i emerytury nie ma kto odebrać. Zdarza się, że wtedy pieniądze do nas wracają, a emeryt jest bez pieniędzy, więc przelew na konto wyklucza takie sytuacje.
70% emerytów na Dolnym Śląsku pobiera emeryturę na konto. W nowych przepisach pozostawiono możliwość odbierania świadczeń przez seniorów w gotówce. Z tej formy można będzie korzystać tylko po przedłożeniu odpowiedniego uzasadnienia. Planowany termin przyjęcia projektów przez Radę Ministrów to pierwszy kwartał tego roku.